Siema widzowie, częsta usterka w dwusuwach, czy to w kładach, czy w czymś innym. Listki membrany, przyszły nowe. Będziemy zakładać, kurde. No i Quadzisz znowu będzie gotowy na weekend. Nie wiem, czy to jest różnica, którą stroną to się zakłada. Tu jeszcze powiem na taką ciekawostkę, bo widziałem z tego, że na przykład ta grubość, co jest teraz tych listków, to jest do pojemności od 200 w górę, nie? 100% karbon, a w opisie pisze, że wysoka jakość tkanin węglowych 1K z użyciem wysokotemperaturowej żywicy epoksydowej. No dobra, niech będzie, że to 100% karbon. Udało się troszkę taniej te listki znaleźć, co i tak nie zmienia faktu, że one były mega drogie, jak za taki kawałek czegoś, no ale co zrobić? Już wam pokazuję stare listki, które się... No tu niestety wpadło kawałek coś do silnika, ale mam nadzieję, że szkód nie narobiło. Odkręcam, zakładam, czyszczę, odpalam <laughs> i tak ma być. No tu się skończyły już listki. Ogólnie wszędzie jest taka czarna farba, będę musiał to wyczyścić, bo ktoś tu pomalował, kurde, w środku ten dolot i zobaczcie, co się dzieje od tego. Od benzyny się farba połuszczyła. Będę musiał to dobrze wytrzeć, bo to też te kawałki, to wszystko w silnik idzie. Dobra, z tego co tu widzę, chyba te listki są identyczne i nie ma różnicy, którą gdzie włożę, tylko tu są przycięcia. Więc to było tak. Więc muszę założyć ten listek tą stroną. No zgadza się. W sumie nie ma chyba, że zakłada się jak pasuje, tylko musi być założone dobrą stroną. W ogóle jakie są objawy uszkodzonych listków membrany? Motocykl albo quad może odpalać, tak jak w naszym przypadku, ale po dodaniu gazu gaśnie. Są problemy w ogóle z odpaleniem tego. No i to się zachowuje tak, jakby było zatarte w zasadzie, albo przytarte chociaż. Dobrze, ciężko się śrubki wkręcają. Nie chciałem, żeby się śrubka odkręciła. Dopierdzielam, ile da radę. Dobra, jeden listek wymieniony. Ładnie przylega. Te listki troszkę od... A tu w ogóle to jest jakoś dziwnie zrobione. Ta strona to jest w ogóle jakaś zagadka. Zaraz zobaczymy. Teoretycznie na tych grubszych listkach ten quad powinien bardziej mieć odczuwalne rezo. Membrana sporo daje. Zobaczymy, co to teraz będzie. Tutaj też wypaliło trochę nagaru. No te listki wyglądają bardzo dziwnie.
No i są całkiem inne. No dobra, ale mam nadzieję, że inżynierowie przewidzieli to i wszystko będzie działało tak, jak powinno. Tutaj to przylgnie wyczyścić też ładnie trzeba, żeby to było czyściutkie. Dla nowych listków. Ale ładnie, kurde, listki przylegają, teraz to kozak to wygląda. Aczkolwiek mnie zdziwiło, że całkiem inny kształt one mają jak fabryczne. Dobra, dowalone. Nic nie widać, żeby tu światełko było, ładnie przylega. To mi się podoba. No i co? Zostało założyć membranę i robić test. Czy to śmiga? Wyczyszczę tu jeszcze środek. No i pokażę wam, jak to lata. Czy wszystko jest dobrze, czy nie. Minęła godzina, Quadzisz po naprawie membrany. Zaraz jazdy testowe, żeby na weekend było wszystko tak jak trzeba. Ale się zmieniła pogoda, kurde. Masz pisar. A gdzie mam jechać? No kawałek się tu przejedź te.
Reklamy z YouTube'a i tego, z Instagramu.
To tylko żeby przetestować, czy na nie sobotę będzie gotowy. Pisar, jak pierdolisz, to się nie wypłacisz. No to znowu 500 trzeba było włożyć w silnik.
Ale zimne siedzenie, o człowieku.
Na ulicę!
Na ulicę?
Macie!
Daj się, ja kawałek przejadę.
Ale to... <laughs> Odsuń się.
<laughs>
Pisar, ale rozkręć silną. Jak to było?
Raz świeci, raz nie świeci.
Z przewodami. Masz, Jarek.
Pokaż, pisar.
Nagrywaj go, a nie tam.
Kawałek.
Albo dajcie nagram.
Daj się sam przejadę kawałek, kurde.
Kurwa, fajna zabawa takim kładem.
No kurde, pisar, toś to Quadzisz zapierdzielo.
Patrz, jak się lata. Dawaj, rajdy!
Panie! Ja pierdzielę. O, Bemka bokiem chciała iść. Ale jak w oczy pada, ja pierdzielę. Dobra, Quadzisz gotowy. Jest git. Ja pierdzielę, jak zimno.
Ciepło?
Chodzi zajebiście, ale jak siedzie szybciej, to nic nie widać. No i... Ale jeździ, znowu ma moc. <laughs> Gościu chyba z zamkniętymi oczami pojechał.
Tego też poprzek stawia. Kurier chyba do nas.
Panie, może okleiny przyszły.
Panie gościu jakieś
Skora koła wyprostuj! No co ty robisz?
Ej, to.
Majki ci pokaże, jak to się robi.
Zaraz zapierdoli w bramę.
Panie.
No to kurwa.
Panie, chyba się uczy dopiero.
Ciężarówkami jeździ. I coś mu nie wychodzi.
Krawężnik najechał.
Co?
Krawężnik chyba najechał.
Tak.
Wie. Ale
Dawaj ręka kurwa i bokiem. A co?
Transport musi się opłacać. Niezależny podwykonawca.
Dobra, dawaj go, kurwa, jest luz czy nie ma luzu?
Nie.
No to jedź pisar nim do garażu. Ale z tym przelewarze się z gaźnika to mnie trochę zaniepokoiło, kurde.
A to już tutaj się przelewało.
No widać właśnie.
Ale ten, jak się nazywa?
Ale nowy zestaw naprawczy gaźnika założony, to czemu coś takiego się dzieje? To tak jakby pływak był źle ustawiony.
Pływak, pływak, pływak.
Kluczyk jest przekręcony?
No chyba...
Nie, normalnie kop. <clears throat> Nic nie robiłem, on sam zgasł.
No.
Ła, kurwa, czekaj, bo mi się nudzi.
A, i teraz mu paliwo zakręciłem. No dobra, do garażu.
Tu raz mnie, kurwa, a tu raz mnie wyrzuciło w pole, widziałeś? No tutaj, o.
A to myślałem, że tam specjalnie skręciłeś.
Nie, wyrzuciło mnie trochę. <clears throat> Tak botami się wiesz, dobrze idzie, nie? Zaraz będzie kurwa grabił, kurwa gnoj. <laughs> Poryje, popierdoli wszystko.
Napada, nie będzie widać. Tamtych ziomków coś nie widać.
No powiedziałeś, że mogę się pojeździć.
Kurwa, to myślisz, że oni pojechali jeździć jeszcze w taką pogodę?
No myślę, że tak.
Wcześniej to się chyba tamtym przelewało i tym. Na razie psiknąłem kompresorem na odkręconym kraniku, no na razie się nie przelewa. Może jeszcze jakiś paproch wpadł, kurde. No mam nadzieję, no dobrze kładziesz, odpala, dobrze jeździ. Widzowie, tym razem się nic nie powinno do weekendu spierdzielić. Jeszcze zobaczmy raz, czy ładnie odpali bez zakręcania. Może tylko się coś podwaliło pod spód. Może pierdoła tylko. Się jeszcze potestuję przed sobotą. Dobra, Lux, składam film. Akcja udana.